Cześć, witaj ponownie na naszym jogowym kanale. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Mary Kate, a to jest nasze tymczasowe studio jogi w Kostaryce. Dzisiejsza praktyka jogi jest krótka i dynamiczna i pomoże nam ona wzmocnić nasze pośladki. Także zapraszam Cię na matę. Zaczniemy sobie w pozycji Supta Baddha Konasany. Także odłóż się wygodnie na matę, położymy się na plecach, połącz podeszwy stóp razem i pozwól, żeby kolana rozłożyły się swobodnie na boki. Odłóż dłonie w wygodnej odległości od tułowia. Możesz zamknąć tutaj oczy. Weźmiemy sobie tutaj kilka głębokich oddechów. Zwróć uwagę, jak w tej pozycji zmienia się obecność powietrza w ciele. Jak dociera w dalsze, odleglejsze przestrzenie. Postaraj się poczuć, jak rozszerzają się żebra nie tylko do góry, ale też dolne żebra na macie. Postaraj się odpuścić całe spięcie ciała. Poczuć, jak biodra z każdym wydechem opadają niżej. Powoli, korzystając z dłoni, połącz kolana razem i przyciągnij zgięte nogi do klatki piersiowej. Na moment przytul wszystko razem, możesz pobujać się na boki, rozmasować plecy. Powoli odkładamy lewą nogę na matę, prawe kolano zostaje przy klatce i przechwytując stopę dłonią od wewnętrznej strony, przyciągamy udo do tułowia, tak jakbyśmy chcieli je odłożyć obok tułowia na matę, ciągniemy stopę do dołu. Możesz odłożyć sobie lewą dłoń na lewe biodro i delikatnie przyciskać je do dołu, tak żeby nie podrywało się z maty. Możesz zostać stabilnie w tej pozycji, a możesz delikatnie pokołysać nogą na boki, spróbować nogę doprostować, poszukać swojego zakresu w pozycji.
Powoli wróć kolanem do klatki, przyciągnij lewe i płynnie zmień stronę, prostując prawą nogę na matę i przechwytujemy lewą stopę lewą dłonią. Odkładamy kolano do boku. Delikatnie dociskamy stopę do dołu. Ciągniemy dłonią jak najniżej. Prawa dłoń na prawym biodrze pomaga nam zachować równowagę. Pamiętaj o możliwościach ruchu. Poszukaj swojego zakresu, swojej modyfikacji w tej pozycji. Powoli wracamy lewym kolanem do klatki, przyciągamy prawe i znowu na moment przytul wszystko razem. Przechwytujemy teraz obie stopy dłońmi i przyciągając je do dołu wchodzimy do pełnej pozycji szczęśliwego dziecka. Możesz w niej delikatnie pokołysać się na boki albo zostać stabilnie w centrum, tak jak czujesz. Weź tutaj jeszcze jeden głęboki oddech i powoli połącz kolana i stopy razem i przenieś dłonie pod kolana. Delikatnie zacznij kołysać się do przodu i do tyłu, podrywając plecy do góry. Próbujemy zatrzymać się na moment na samych pośladkach. Jak to mamy, to z kolejnym razem próbujemy zakołysać się na tyle mocno, żeby podnieść się do pozycji malasany bez użycia rąk. Rozstawiamy palce stóp na boki, schodzimy nisko w biodrach, łączymy dłonie na mostku i staramy się doprostować plecy, przyciągnąć się w pozycji. Łokcie rozpychają kolana na boki. Weź tutaj głęboki wdech i wydech. Z kolejnym wdechem zapieramy się na stopach i podnosimy się do góry. Sięgamy dłońmi do sufitu, wdech i z wydechem przysiad do dołu, proste plecy, mocny brzuch. I góra, wdech i wydech. Góra, wdech. I jeszcze raz wolno przysiad do malasany, wydech. Góra, wdech. Z wydechem dłonie wzdłuż tułowia i łączymy sobie stopy razem z przodu maty.
Z wdechem sięgamy dłońmi do sufitu. Z wydechem ściągamy je na mostek i podnosimy prawe kolano do klatki. Sama noga przyciąga się do góry, nie korzystamy z dłoni. Trzymamy mocną pozycję. Odkręcając teraz kolano do boku, chcemy podnieść biodro jak najwyżej, czyli stopa jest odkręcona równolegle do maty. Podnosimy ją jak najwyżej, ale jak zauważamy, że tułów przechyla się za bardzo w lewo, to opuszczamy nogę. Jeszcze jeden oddech tu. Palce cały czas naprężone. I powoli przeciągamy nogę do tyłu. Cały czas stopa ciągnie do góry i delikatnie pochylamy tułów do przodu. Możesz dla równowagi wyprostować nogi do tyłu. Zgięte kolano. Mocna pozycja. Trzymamy równowagę tu. Z wydechem zginamy lewą nogę i stawiamy daleki krok do tyłu. Podnosimy dłonie, wysoki wykrok. Opuść biodra jak najniżej i z wdechem podnieś lewą piętę do góry. Zostajemy na czubkach palców, pięta z tyłu też jest uniesiona. Głęboki oddech tu. Na wydechu schodzimy do dołu, odstawiamy kolano z tyłu na matę. Odkładamy dłonie pod barkami i wycofujemy lewą nogę do klęku podpartego. Wyrównaj pozycję, dłonie na szerokość ramion, kolana na szerokość bioder. Powoli prostujemy prawą nogę do tyłu, biodra zostają w jednej linii, aktywny, naprężony brzuch. Teraz 10 razy pulsujemy nogą do góry i do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Zginając kolano, wracamy nogą znowu do boku, tak jak w pozycji stojącej i 10 razy przyciągamy ją do siebie i otwieramy na bok. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok. Odkładamy kolana na matę, odkładamy palce stóp i podnosimy się do psa z głową na dół. Przeciągamy się w pozycji, aktywnie wypychamy się z dłoni. Możesz zgiąć raz prawą, raz lewą nogę, przyciągnąć przeciwną piętę do maty, tak żeby rozchodzić pierwszego psa z głową na dół w trakcie naszej praktyki.
Powoli wracamy naprzód maty. Z wdechem prostujemy plecy, z wydechem skłon do nóg. Podnosimy się do góry, wdech i wydech, dłonie wzdłuż tułowia. Dłonie do góry, wdech. Z wydechem dłonie do klatki, przyciągamy lewe kolano. Ciągniemy nim jak najwyżej pionowo do góry. Mocny brzuch. Powoli odkręcamy biodro do boku. Rotacja, chcemy mieć równolegle nogę skierowaną do maty. Podnosimy ją jak najwyżej, ale nie kosztem przegięcia w plecach. Trzymamy mocną pozycję. Powoli rotujemy biodro z powrotem pionowo do dołu. Wyciągamy zgięte kolano jak najwyżej, klatka opada do dołu i możesz wyciągnąć proste ręce wzdłuż tułowia. Kolano nogi, na której stoisz, może być zgięte. Tak jest łatwiej utrzymać równowagę. I mocno wyciągamy lewą stopę do sufitu. Wdech tu. Z wydechem daleki krok do tyłu i podnosimy ręce do wykroku. Biodra nisko, mocny brzuch. Powoli podnosimy palce prawej stopy z tyłu i zostajemy na moment, szukamy równowagi w pozycji, biodra cały czas ciągną nisko na matę. Powoli odkładamy kolano z tyłu, dłonie pod barki i wycofujemy prawą stopę do klęku podpartego. Wyrównaj pozycję, wyrównaj oddech. Powoli lewa noga prostuje się do tyłu, zatrzymujemy biodra w jednej linii. Zaczynamy nasze 10 powtórzeń. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostajemy z nogą w górze i zginając kolano znowu rotujemy biodro i przyciągamy nogę do boku. Powoli przyciągamy kolano do kolana i podnosimy z powrotem do góry. Raz i dwa i trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odkładamy oba kolana na matę. Stawiamy palce stóp i podnosimy się do psa z głową na dół. Puść głowę luźno. Postaraj się odstawić pięty na matę.
Zrotuj pośladki aktywnie do sufitu. Powoli przechodzimy lub przeskakujemy do przodu, stopy razem, proste plecy, wdech i wydech, skłon do nóg. Podnosimy się do góry, wdech, wydech, dłonie wzdłuż tułowia. Ok. Powoli odkładamy sobie dłonie na biodra i z wdechem podnosimy prostą prawą nogę do góry. Jak najwyżej to możliwe, biodra zostają w jednej linii. Mocny brzuch, noga naprężona. Głęboko oddychamy. I powoli opuszczamy prostą nogę do dołu i nie stawiając jej na macie, przenosimy do tyłu za siebie, do pozycji wojownika trzeciego. Tułów opada do przodu, łączymy dłonie na mostku, biodra zostają w jednej linii. Znowu możesz zgiąć kolano nogi, na której stoisz. Wdech tu. Z wydechem daleki krok do tyłu. Podnosimy się do wykroku i od razu palce stopy z przodu do góry. Trzymamy mocną pozycję. Z wydechem dłonie na matę i wysyłamy lewą stopę do sufitu, trzy nogi pies. Mocno rotujemy biodro na zewnątrz. Z wydechem zginamy kolano, przyciągamy piętę do pośladka. Zatocz tutaj trzy okręgi kolanem, z wdechem przyciągając je do klatki, z wydechem otwierając jak najszerzej na zewnątrz. Do siebie wdech i wydech otwarcie. I wdech i wydech. Powoli przyciągając kolano do klatki, przenosimy się naprzód maty do deski i odstawiamy lewą stopę do pozycji gołębia. Rozłóż dłonie na zewnętrznej krawędzi maty, doprostuj plecy. Weź głęboki wdech i z wydechem odłóż się jak najdalej do przodu, przenosząc przedramiona i odkładając czoło na dłonie. Poczuj przyjemne rozciąganie w lewym pośladku. Pozwól na moment pasywnego rozciągania. Puść ciało luźno, zatrzymując świadomy i głęboki oddech.
Na wdechu wracamy na dłonie. Podnosimy prawą nogę z tyłu do góry. Przyciągamy lewą i przechodzimy prosto do psa z głową na dół. Aktywnie wypychamy się z dłoni. I na wdechu przechodzimy lub przeskakujemy do przodu, stopy razem. Proste plecy wdech, skłon do nóg wydech. Podnosimy się do góry wdech i wydech, dłonie wzdłuż tułowia. Wracamy dłońmi na biodra, aktywny brzuch i powoli unosimy prostą lewą nogę do góry. Stopa kieruje się do sufitu. Sięgamy nogą jak najwyżej, aktywne, naprężone mięśnie całej nogi. Powoli wracamy nogą do dołu i nie odstawiając jej na matę przenosimy za siebie. Wojownik trzeci, dłonie połączone na mostku. Klatka równolegle z nogą. Szukamy swojej równowagi. I powoli stawiamy daleki krok do tyłu. Podnosimy się do wykroku od razu. Palce stóp do góry. Zostajemy w mocnym wykroku. Jeszcze jeden oddech tu. Z wydechem dłonie wracają pod barki i wysyłamy prawą stopę do góry. Trzy nogi pies, biodro zrotowane do zewnątrz. Z wydechem zginamy kolano, przyciągamy piętę do pośladka. Zaczynamy nasze okrążenia. Na wdechu kolano przyciągamy do klatki. Z wydechem otwieramy nogę do boku, sięgamy nią jak najdalej. I do siebie wdech. I wydech otwieramy. I wdech. I wydech. Na wdechu kolano do klatki, przenosimy się do pozycji deski i odkładamy prawą stopę do pozycji gołębia. Wyrównaj się w pozycji. Z wdechem wyciągnij klatkę do sufitu. Z wydechem odłóż ją jak najdalej do przodu. I zostań na moment w pasywnej pozycji gołębia, przenosząc uwagę i koncentrację na oddech.
Na wdechu wróć na dłonie. Podnieś lewą nogę z tyłu do góry i odstaw prawą stopę między dłonie. Prostując nogi, odkręcamy się na bok maty i staramy się odstawić stopy równolegle. Odłóż dłonie na biodra i z wdechem unieś proste plecy do góry. Odkręcamy teraz palce stóp na zewnątrz. Z wdechem wyciągamy się do sufitu. Z wydechem zginając kolana wchodzimy do pozycji bogini. Opuszczamy pionowo biodra jak najniżej. Miednica jest ustawiona pionowo do maty i łączymy dłonie z tyłu na mostku. Wybacz, że jestem tyłem do ciebie. Zostajemy tu tylko na moment. Schodzimy maksymalnie nisko. Możesz delikatnie kołysać się na boki. Z każdym wydechem starając się jeszcze obniżyć pozycję. Kolana są nad stopami. I jeszcze jeden oddech tu. I na wdechu prostujemy się do góry. I delikatnie przyciągamy stopy na szerokość bioder. Palce stóp zostają skierowane do zewnątrz. Dłonie na mostku. Z wydechem schodzimy do pozycji malasany. I stąd odkładamy pośladki na matę. Łączymy podeszwy stóp przed sobą. I z wdechem doprostuj plecy. Z wydechem odłóż się do skłonu. Kolana rozchodzą się na zewnątrz. Nie przejmuj się zrolowaniem pleców. Puszczamy je teraz luźno i celujemy głową w to zagłębienie, które się tworzy między stopami. Pozwolenie na zrolowanie pleców nie trafia się często, więc korzystaj. Puść cały tułów luźno. Zostaniemy tu już do końca praktyki. Więc delikatnie zacznij puszczać napięcie z całego ciała, z pośladków. Puść oddech luźno. I zostań tu jeszcze na moment, relaksując się w pozycji.
Powoli, kręg po kręgu, podnosimy się do siadu. Przyciągnij połączone stopy do siebie. Możesz delikatnie pokołysać kolanami na boki, żeby rozluźnić, strzepnąć jeszcze napięcie. Weźmiemy sobie jeszcze jeden wspólny oddech na zakończenie praktyki. Możesz odłożyć dłonie na klatkę piersiową. Weź głęboki wdech i wypuść powietrze luźno z wydechem. Namaste. Dziękuję bardzo za szybkie rozgrzanie i popracowanie nad naszymi pośladkami dzisiaj. Mam nadzieję, że jest to praktyka, do której będziesz z przyjemnością wracał, bo z pewnością jest to sekwencja, którą możesz powtarzać, jeżeli zależy Ci na koncentracji na tej części ciała. Zapraszam Cię po więcej powerowych praktyk na kanał Mary Kate i do zobaczenia już wkrótce na macie.